W tej chwili można obejrzeć reMarkable w Nadarzynie koło Warszawy. Tutaj pod filmem jest link, tam można sprawdzić, kiedy i jak się umówić. A o co w tym wszystkim chodzi? Otóż wiecie, no, urosłem takiej rangi nieformalnego doradcy w temacie notatników e-inkowych. No i co jakiś czas ktoś się do mnie zwraca, bym rozwiązał jego dylemat, czy kupić reMarkable, czy nie kupić reMarkable, a może coś innego. Ja oczywiście za was decyzji nie podejmę, ale myślę, że to są takie urządzenia, które warto zobaczyć, dotknąć, spróbować coś na tym zanotować, no i wtedy podjąć decyzję. No bo wiesz, no kosztuje to ponad 2000 zł. Producent tego reMarkable ma takie specyficzne podejście. Oni mają swój sztywny pomysł na dystrybucję, czyli on cię zachęca, żebyś kupił online, przetestował, a jak ci się nie spodoba, to za darmo do nich odesłał. Takie mają podejście, no i wiele na to nie poradzimy. No tylko, że jako, że czuję się tak trochę odpowiedzialny za moją YouTube'ową społeczność, no to kupiłem testowy egzemplarz reMarkable i każdego tygodnia znajdę parę godzin, by do Nadarzyna podjechali ci, co potrzebują dotknąć reMarkable. Pewno za jakiś czas sprzedam to reMarkable, wtedy usunę ten film. Ale skoro dzisiaj to oglądasz, no to znaczy, że teraz reMarkable jest u mnie, no i można je testować. Oczywiście ograniczeniem jest to, że musisz się dopasować do dnia i godzin, kiedy ja mam czas, no i oczywiście musisz podjechać do Nadarzyna. Ja mogę poświęcić mniej więcej kwadrans na takie spotkanie. Można popisać, poszkicować na ekranie, można sprawdzić, jak to działa z oryginalnym rysikiem reMarkable, a też z piórkiem Lamy EMR, z Noris Digital. Będzie też możliwość sprawdzenia konwersji pisma odręcznego na drukowane. Mam nadzieję, że takim gestem ułatwię życie niektórym z Was. Tutaj jest jeszcze inny film z mojego kanału, który może Ci się przydać. No i oczywiście jak zwykle zapraszam do dyskusji w komentarzach i pogodnie Cię pozdrawiam.